Spektakle, koncerty, wystawy, dyskusje. To wszystko łączy w sobie Międzynarodowy Festiwal Sztuki Trans/Misje, którego idea zrodziła się w Rzeszowie i od 3 lat wędruje po Europie Środkowo-Wschodniej. W tym roku dotarł na Litwę i zagościł w Trokach, tegorocznej litewskiej stolicy kultury.
Robimy festiwal, gdzie teatr jest tym, który zaprasza, ale zaprasza śpiewających, zaprasza plastyków, zaprasza fotografów, czyli jest interdyscyplinarne święto sztuki, w którym po prostu wyrażamy to, co czujemy gdzieś głęboko. Teatr jest taką dziedziną, która gromadzi wokół siebie i w sobie artystów różnych dziedzin. I ten festiwal jest właśnie taki.
Ze względu na pandemię litewska edycja Transmisji była nawet pod znakiem zapytania, ale organizatorom, a są to Polski Teatr Studio w Wilnie oraz Pałac Kultury w Trokach, udało się jednak pokonać prawie wszystkie przeszkody.
Ważne, że się udało. Różnymi sposobami, bo to były zmiany, następowały czasami co tydzień zmienialiśmy program, bo wiedzieliśmy, że pewne kraje już na pewno nie wezmą udziału. No niestety pandemia trochę pokrzyżowała, niemniej festiwal się już odbywa.
Część festiwalu oparta została na nagraniach, ale program wydarzeń kulturalnych jest tak bogaty i różnorodny, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Po prezentacji z udziałem gości uroczyste otwarcie odbyło się jakżeby inaczej w Zamku na Wyspie. Środkowoeuropejski charakter festiwalu podkreślił koncert fortepianowy Brahmsa w wykonaniu kwartetu fortepianowego Confero. Po klasyce czas na turbulencję. Właśnie taki tytuł nosi wystawa absolwentów Wileńskiej Akademii Sztuk Pięknych sprzed 15 lat. Pomysł zebrania artystów jednego pokolenia uprawiających różne gatunki sztuki zrodził się z chęci ponownego spotkania po latach. Kuratorka wystawy zaprosiła kolegów ze swojej promocji.
Pavadinimas pasirinktas neatsitiktinai, nes turbulencija tai yra tarsi skirtingų srovių toksai besimaišymas, ane?
Nazwa została wybrana nieprzypadkowo, ponieważ turbulencja to pomieszanie różnych prądów. Dlatego zdecydowaliśmy, że są tu różne dziedziny, zarówno fotografia, jak i rzeźba, instalacja czy malarstwo.
Tai mes taip nusprendėm, kad tai čia nėra kažkoks kaip Van Gogo tapyboje tenai pokyčiai maišosi. Ne, tai čia tiesiog skirtingos sritys ir fotografija.
Wszystko się ze sobą miesza.
Mano tapyboje, kūryboje yra nemažai eksperimentų
W moim malarstwie i twórczości jest wiele eksperymentów. Podoba mi się ta droga poszukiwania, tak jak większości artystom.
patinka kelias, kaip ir daugeliui.
To jest jak spotkanie z kolegami z klasy.
Čia kaip klasiokų susitikimai, tai vat tikėkimės po kokių metų 5 ar 10 pažiūrėsim, kas ką padarė ir vėl susitiksime ant sienų.
Miejmy nadzieję, że po 5 lub 10 latach zobaczymy, kto co zrobił i spotkamy się ponownie na wystawie.
Natomiast wieczór należał do teatru. Litewski Narodowy Teatr Dramatyczny zaprezentował sztukę Drzwi. Spektakl miał na celu ujawnienie najbardziej rozczarowujących i destrukcyjnych cech ludzi poprzez naiwne i asocjacyjne spojrzenie na grupę ludzi oddzielonych granicami.
Na inauguracji Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Transmisje nie zabrakło też premiery Polskiego Teatru Studio. Muzyczny monospektakl Witamy w kabarecie zaprezentowała Justyna Stankiewicz.
Inspirowałam się Lizą Minnelli, to jest właśnie główna wykonawczyni z filmu Kabaretu, to jest w ogóle aktorka XX wieku. To chyba jest gatunek, który potrzebuje najwięcej pracy, bo w tym ma być i choreografia, i taniec, i śpiew, i wszystko w jednym, więc ja bardzo mam szacunek do takich ludzi, którzy potrafią to robić bardzo dobrze, więc ja to bardzo lubię.
Obecnie Justyna studiuje na Wydziale Aktorsko-Wokalnym Akademii Muzycznej w Gdańsku. Śpiew od dawna był jej pasją, ale aktorstwem zainteresowała się dopiero na studiach.
Zrozumiałam to na drugim roku chyba studiów, jak byłam już w Gdańsku. W Wilnie tego kompletnie nie czułam, zawsze byłam tylko blisko śpiewu operowego i jakoś nawet nie wiedziałam, że to może być takie fajne. I potem na drugim roku dopiero, kiedy miałam wspaniałych profesorów w Gdańsku, to wtedy poczułam, że to jest takie fajne być na scenie.
Polski Teatr Studio w tym roku obchodzi jubileusz 60-lecia swojej działalności, ale ze względu na wirusa dopiero rozpoczyna pracę nad jubileuszową premierą.
Mamy też festiwal piąty Mono Wschód, który na pewno odbędzie się, ja tak zawsze mówię, że odbędzie się, bo jak mówiłam, że odbędzie się, znaczy odbywało się. To dzięki Bogu akurat transmisje się odbywają. Myślę, że Mono Wschód też się odbędzie, a na jubileuszowe przedstawienie szykujemy na Etiopii Zarazę.
Festiwal Transmisje potrwa do 20 września. Jego litewska edycja ściągnęła do Trok zdalnie i bezpośrednio artystów z 5 krajów, co można uznać za sukces międzynarodowej imprezy czasów zarazy.
Jeżeli mówimy o teatrach, które będą na żywo grali dla widza, to jest właśnie Polska, Łotwa, Węgry i Litwa oczywiście. Z tych krajów, które nie grają na żywo dla widza, przysyłają swoje materiały filmowane spektakle. Jest to Ukraina, Czechy, też Węgry część spektakli przysyłają nagrania, także no, w tym roku po prostu tylko Słowacja nie, powiedzmy wypadła z całej tej gry.
Mimo tegorocznych ograniczeń inicjatorzy transmisji planują dalszy rozwój zasięgu tego festiwalu i za rok do Rzeszowa mają zjechać artyści z kolejnych krajów.
Chcemy, żeby to się rozciągało od Estonii, Łotwy, aż po Słowenię i nie wiem, może dojdziemy do Turcji. Naprawdę cała <clears throat> taka oś tej Europy Środkowej, Wschodniej, od północy po południe. Takiej mniej znanej, bo ta stara Europa jest niezwykle znana, jeśli chodzi o sztukę. Natomiast ta nasza jest taka nieodkryta i w przyszłym roku w Rzeszowie będziemy mieli Festiwal Europy Trójmorza.